Którą gdybym nie widziała na własne oczy, to bym nie uwierzyła, że istnieje. Tutaj napisali do nas list w obronie państwa Koców ludzie ze wsi, którzy opisują sytuację współczesnych niewolników, jak u Wiktora Hugo w Nędznikach, aż tak nawet. Od dwunastu lat walczą o nim, a właściwie cała wieś, tutaj z podpisami, wieś Miłkowice Stawki, walczą o ich życie i właściwie majątek, ale bezskutecznie. Sześcioro niepełnosprawnych dzieci żyje w wielkiej nędzy i bez ziemi. Proszę zobaczyć reportaż. To, to, to gotował pan dzieciom?
No pla, placki smażyłem.
O na tym?
Podszywałem osypkie te coś świniom.
Osypka to jest dla świń.
Tak, tak, ziemniaki byli, tylko, tylko to.
No a przecież mięso mieliście, bo mieliście świnie.
No. To było sprzedane, pan pieniądze wziął, pani redaktor. Ciągnik zabrał, bramę zabrał, tu z podwórka betoniarkę i mówi, że on to jest do jego. No i co ja powiem na to, panie redaktor, co ja powiem? A co mówić o majątku? Byli z, z dawna w kuferku ojca obrączki, matki, jeszcze z dawna tam te ruble byli jakieś żółte. To nic nie ma, wszystko pozabierał.
Nawet ruble, co ma rodzice mieli schowane.
No, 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 nic nie ma, bo wszędzie chodził, rabował. Papiery byli tam jakieś jeszcze z dawna, pusty kuferek.
A mówił pan policji, że miał pan ruble?
No, no, no było, mowa, a to co to, co to ktoś udowodni?
No. A to są pana rodzice, tak?
Tak, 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 tak.
A dobrze, że oni tego nie doczekali, pan.
O, to prawda.
Obora się pali.
Trzy.
Gdzie? Tu się gdzieś paliło?
A tu, tu było.
Tu stała obora.
O ta wielka, co tu stała.
Nie, nie, to postawiona nowa.
I on się znalazł w krytycznej sytuacji. Gospodarstwo duże, a on najmował pracownika, który ze Śląska przybył. I on powiedział, ja jestem murarz, ja cię odbuduję. No i tak, i,
A, ten sąsiad, ten pan P.
Tak, tak, tak.
tak, i rozczarował jego słabości i wykorzystywał.
Rozszyfrował go.
Z początku rozpoznał, a potem go wykorzystywał i całą rodzinę wykorzystywał i całe gospodarstwo, cały dochód roczny zabierał na swoje.
Pracowałem z dziećmi przy burakach, przy zbożu. Maszyną wiązałku kosili, mucili, maszyną samo wszystko. I on to wszystko odwoził, jeszcze ja odwoziłem, a on pieniądze pobierał.
Pieniądze z opieki nie pobierała rodzina Koców na życie dla dzieci, tylko pan P też zabierał.
Tylko?
A on później mówił, że to na światło.
Że to, co z opieki, że zapłaci za to światło.
Tak.
A światło później przyjechali elektryki i odłączyli.
Bo nie było zapłacone.
Nie było zapłacone.
Wszystkie dzieci byli, niektóre tylko tornistry zostawili i lecieli do baraków. Bo zdarł się, że czego wy siedzicie w domu jak. I dzieci przestraszone lecieli. Oni nie zjedli, jak, bo nie mieli co zjeść, a głodni szli.
Zamiast do szkoły to chodziliśmy, buraki pieliliśmy, to potem wywoziliśmy, wszystko pomagaliśmy, bo kazał.
Wszyscy ludzie, nie tylko ja, tu ci, którzy są, mówili im, co ty, Edek, robisz, co wy robicie, on was puści z torbami, a oni byli tak ślepo...
Wyście czuli to, tak?
Tak, tak. On, pani redaktor, był tak jak jakiś guru jakiejś sekty, dosłownie tak to odebrałem.
Nieświadomy był tego, co robi. On był, my to tak odbieramy, że on miał coś dodawane do jedzenia, że on był odurzony.
odbieramy,
On chodził jak błędny.
Można być odurzonym, co wy mówicie?
był, Był. Proszę panią, kilometr jego te krowy chodzili Edka, to te dziecko, które już umiało chodzić, to tu w południe ciągało je do wody kilometr napojo i prowadzą z powrotem, a on stoi pod oborą.
Te dzieci Kto?
Pan P.
Panie redaktor, kto by mnie miał wytłumaczyć, jak ja chodził...
Jak on udawał dobrego człowieka.
Kto, ale kto? Ten P?
no tak,
Ten pan P. Na przykład do nas do wioski przywoził parę skrzynek piwa i stawiał, że on jest taki okropnie dobry człowiek.
Sprawa nie była całkiem cicha, aż tak.
Tak, bo
do, dziś, do dzisiejszego dnia, kiedy przyjechała pani redaktor.
jest. Wykosił sąsiadów z ich majątku.
tak.
No tak.
To ten człowiek z kosą.
Raz przyjechaliśmy, oni tutaj doili krowy, to dzieciaki doili, on siedział sobie na takim pęczku i sobie ręce tak założył. Ja mówię, co ty to robisz? Dzieciaki takie małe krowy doją, nawet im mleka nie dasz. A mleka to było, było tylko liter, liter wzięte, a liter Dla dzieci.
dla dzieci.
A reszta było z łańcuchem za, y,
Zamknięte, żeby, żeby się koc nie dostał z kocą.
Żeby dzieciak, tak.
Tak, tak.
Żeby dzieci nie, wypi, nie wypiły dzieci, tak?
tak.
Ty, tylko w tej chwili było tak, a tak zawsze to nie dało wcale żadnego mleka. Tylko w tej chwili, co ty byłaś, to dał liter mleka.
I pana nigdy nie tknęło, że pan coś niedobrze?
tak to... A nie, dobrze, wszystko dobrze.
A czemu panu było wszystko dobrze, jak dzieci były głodne?
no bo... No a to nie reagowałem wcale, pani redaktor.
Narkotyki dawał.
Narkotyki.
Myśli, myśli pani, że to jest możliwe, że dostawał narkotyki?
Jak ja chodziłem...
A da skąd by taki człowiek miał narkotyki?
Ale dlaczego lekarz? Dlaczego lekarz wypisywał te tabletki?
Komu?
Dla p***a. Robił kawę, to sam robił i coś z kieszonki wymał i rzucał w ten, w tę szklankę.
Henryk P. leczył się i leczy psychiatrycznie i ma na recepty leki psychotropowe.
Myśli pan, że to było dzielone z panem?
tak. Tak, pytałem pana doktora, pan doktor mi wytłumaczył, że lek psychotropowy jest nie do wyczucia, po prostu, żeby chory go brał.
On miał dwie broni i mówi, jak chcecie, to wasze.
Jakie dwie broni miał?
No kieszonka z tyłu. Pistolet, normalny pistolet. W Drohiczynie mówiłem na komendzie, to mówi, jak, jak, jaki nabój? No mówię, on pokazał ze swojej broni, mówił taka.
Co, jak pan ostrzegał, że pan jest terroryzowany bronią, to oni...
ja mówię, ja się boję tego człowieka, bo ja mam dzieci, mówię, ja... A to nas zasłużony.
To nas, o tak powiedzieli, zasłużony.
Jak?
Ja słyszałem, że w ZOMO pracował.
W ZOMO, tak?
Tak.
Pani redaktor, w dwa tysiące szóstym roku dla pana przekazał akt notarialny, to będę służył nimi, jedenaście hektarów za pięć tysięcy złotych.
Tak.
Gdzie u nas w tym czasie najmniej pięć tysięcy hektar ziemi.
Pytał się pana notariusz, czy pan zdaje sobie sprawę z wartości ziemi.
Nie, nie, to nie było pytane, tylko, tylko jeden podpis.
Że, a jak to było?
Ni pieniędzy, niczego ja nie widziałem, nie.
Pamięta pan? Nigdy pan nie dostał pieniędzy.
Nie, nie, a skąd?
A pani widziała pieniądze albo była pani w notariacie z mężem?
Byłam, ale on mówi, że to jest dzierżawa.
No, że...
Kto pani mówił, że to dzierżawa?
No, pan Henryk.
Pan Henryk, ten wasz przyjaciel.
Tak, tak.
Państwo mu tak...
No mówi, że później po paru latach on pisze to z powrotem dla Frania.
Na, dla kogo? Dla Fra...
Dla, dla syna, dla Frania.
I ziemi nie ma, i pieniędzy nie ma, i dzieci nie będę.
Dług ma jeszcze przecież. On ma dwadzieścia pięć tysięcy długu.
Tak.
Komornik wszedł mu...
Trzeba, trzeba dwadzieścia pięć lat żyć, żeby wypłacić komornika.
A dwadzieścia pięć lat mógłby pan żyć, że musiałby, żeby spłacić komornik.
No. No tak jest, tak jest.
A jak doszło do długu dwadzieścia pięć tysięcy, skoro on wszystko utracił, pieniędzy nie miał, jeszcze dług ma.
No, no to
Pan Koc dostał tę te, tą dopłatę z Unii Europejskiej, ponieważ jest tak, że kto uprawia ziemię, ten bierze dopłatę.
A Koc uprawiał się.
A Koc uprawiał. Koc dalej nie wiedział, tak, nie wiedział, że pan P sprzedał dla pana M.
Z dziećmi.
Następnie pan M podał do sądu o wyjście z ziemi i zasądzenie y, odszkodowania za to, że y, bezumownie, tak, ziemię.
Pan Koc bezumownie uprawiał już jego ziemię.
Dokładnie. Przyszedł jako pracownik najemny, przyjeżdżał tutaj rowerem bądź pieszo przychodził.
Pan P.
Pan P. Sytuacja, a Edek miał, pan Koc miał malucha, samochód, mały Fiat, a później sytuacja się obróciła taka, że pan Koc z rodziną chodzili pieszo czy rowerami jeździli, natomiast pan P zmieniał, Volkswageny sobie kupywał, rozbijał, bo sobie lubił.
A ten? Czyli on po prostu przejął tutaj, tak jak taki, jak to by to, jak, jak zarządca.
Dokładnie, dokładnie. Mhm. Zarządca, dobry człowiek, przyjaciel, taki guru, tak jak wcześniej powiedziałem, guru sekty, po prostu dosłownie.
Guru.
Może
A sektą byli Kocowie.
to członkowie sekty, tak.
Pisze tutaj y, pani biegła, że nie rozpoznają u was choroby psychicznej, ale rozpoznajemy natomiast upośledzenie umysłowe w lekkim stopniu i podatność na wpływy osób trzecich.
nie potrafię przeczytać, co jest podane tam gdzieś.
Nie umie pan czytać.
No nie, nie potrafię odpowiedzieć tego, co napisane. Myśmy dwanaście lat pracowali, ja nie wiedziałem o tym, że ja nie na swojej ziemi pracuję.
Panie Krzysztofie, dobry wieczór panu.
Dobry wieczór, pani redaktor.
Czy wolno wiedzieć, za ile pan nabył te hektary?
No, panie redaktor, nabyłem, no za sumę, no panie, ja nie pamiętam, bo to było już sześć lat temu, panie redaktor.
Rozumiem. Sześć lat temu pan nabył hektary. W tym czasie upłat- dopłaty unijne pan pobierał, czy kto je pobierał?
Tak. W tym czasie, jak nabyłem to, tą nieruchomość, no to pan Edward Koc samoistnie zaczął tą, tą ziemię obrabiać, tak? Też i pobierał dopłaty.
Czyli pan nie miał żadnych pożytków i dlatego pan wystąpił do sądu, dostał odszkodowanie za to, że bezumownie pan Koc e, uprawiał ziemię, która niegdyś do niego należała. Później była w rękach pana P, o którym tu mówimy z, z ostrożności pan P, bo on z kosą się tu prezentował w gazetach, więc mówimy no, pan P, do którego nie, mogli, nie mogliśmy dos- dotrzeć, mimo że oczywiście usiłowaliśmy to zrobić. Ja nawet byłam na miejscu u tego pana, ale nie, niestety nie zastałam go. Zapraszany niewątpliwie był. Pan czytał ten artykuł, że oni stali się ofiarą tego człowieka?
To znaczy, panie redaktor, tak, tak, oczywiście ja to widziałem, ale już dopiero już po, po kupnie, tak, bo, bo do mnie zostało wysłane to, już jak kupiłem, już byłem właścicielem tej ziemi.
Ten pan Krzysztof M.
Co kupił?
w obecności ochroniarzy i policji zniszczył środkiem chemicznym siedemnaście hektarów zasiewów całej rodziny tej zasiewu.
Aha. A to ja przepraszam, że ja go nie zapytałam.
Ja nie zniszczyłem po prostu, ja przygotowałem pole pod zasiew.
No ale pan wypalił chemią.
Przygotowałem pole pod zasiew, bo planowałem tam posiać łubin. Musiałem opłacać kredyt, spłacać procenta. I gdybym nie wszedł i nie zaczął gospodarować, to prawdopodobnie w tej chwili bym już mi komornik zlicytował, dlatego że nie mógłbym spłacić tych wszystkich zobowiązań.
Słyszał pan tego kupca, który w dobrej wierze Bogu ducha winny kupił.
Słyszałem i chciałbym się do tego odnieść. Nie w dobrej, nie w dobrej. Pan P. przede wszystkim sprzedał, proszę państwa, z użytkownikiem, bo państwo Koc uprawiali, nic nie informując użytkownika, czyli pana y, Koca, sprzedał tą ziemię.
Koca, Edwarda.
Pan M, bo będę tak mówił, bo się boję procesu o pomówienie. Pan M wiedział od rodziny hmm. sąsiedniej wsi, jaka jest sytuacja. Wcześniej kupił dwie...
A jaka była sytuacja? Co wieś mówiła i prasa pisała?
No,
Że wieś ziemia skażona jest
Czym?
tym krzywdą Koców, krzywdą Koców.
biedą, biedą.
Bied...
Wszyscy, panie redaktor,
Tak.
Krzywdą czy biedą? To jest różnica, bo biedę widzi...
jednym i drugim, jednym i drugim.
Tak. I ja jeszcze...
I wszyscy mieszkańcy, panie redaktor, miejscowi, żaden z mieszkańców nie, od, nie kupił żadnych okoliczności.
By nie kupił tej ziemi skażonej cudzą krzywdą.
Ten ostateczny nabywca mówi, ja dowiedziałem się o tym, że, że ktoś użytkuje tę ziemię wtedy, kiedy kupiłem. Nie interesuje mnie, kto mi sprzedawał.
A ja się pytam, pan czytał w prasie, że to była krzywda tych ludzi.
Pan Koc mówi o tym, że sprzedałem, dowiedziałem się dopiero wtedy, kiedy ktoś się do mnie zgłosił.
I powiedział, to jest moja ziemia, proszę wyjść z ziemi.
Pan radny mówi, ale ten, który ostatecznie nabył, to wiedział od swojej rodziny, że Koc został wykorzystany. To w końcu było wiadomo, że pan został wykorzystany i sprzedał pan tę ziemię wcześniej, czy nie było wiadomo?
Wiedzieliście we wsi, że on zostaje tak wy...
Bo państwo składacie mnóstwo różnych relacji, które się nie zgadzają z dokumentacją.
Długi czas, jako my mieszkańcy, nie wiedzieliśmy, ponieważ pan P. nie ujawnił nam tego yy, aktu notarialnego.
Bo oni tam żyli razem, ten twierdzi teraz pan Koc, że miał coś dosypywane, co jest oczywiście nieprawdopodobne, tak jak i to, że
Oczy... Wiedzieliśmy krzywdę, ale sprzed... Tak.
To mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, w której taką olbrzymią rolę odgrywają te elektrony, neurony lustrzane.
Co to, to jest neuron lustrzany?
znaczy, myślimy, Wytłumaczę. Myślimy, że ludzie myślą tak jak my i że ludzie są podobni do nas.
A, czyli każdy myśli, że, że ten drugi jest taki jak my i tak samo myśli.
Tak. Dokładnie. I w związku z tym jest niewyobrażalne, że dla państwa, którzy podpisują dokumenty, dla bardzo wielu z nas, że oni mogą nie rozumieć tego, co podpisują. Że oni żyją w nieświadomości wiele lat, ponieważ oni mają zupełnie inne spojrzenie na tą sytuację.
Oni mają mentalność, przepraszam, chłopów pańszczyźnianych.
państwo... Tak.
Zmienił się pan, przyszedł inny, który przed chwilą był parobkiem. Czy tak pan myślał, że przychodzi parobek?
tak, tak, Ja uwierzyłem w niego, że to dobry człowiek.
no tak. Ale to jest przykład no. takiego zniewolenia ludzi, którzy ubierają maseczkę dobrych, opiekuńczych i pomocnych, a którzy z różnych powodów, być może
no.
wilka, Znaczy nie, skórze baranka zakładają na gębę wilka.
osobowościowych... Tak naprawdę prowadzą manipulację, która w którymś momencie jest bardzo wymierna.
Sąd chciał wam odebrać dzieci, bo byliście, bo bo, dzieci były w strasznej nędzy, były głodne i
no, głodne, głodne,
ciężko Pracowały wszystkim.
niedożywione. I ciężko pracowały.
I państwo jako rodzice nie zwracaliście na to uwagi, że dzieci ciężko pracują.
Nie, nie, tylko...
Są zaniedbane. To jest naprawdę karygodne z państwa strony jako rodziców.
tak. No jak rodzice byli...
Proszę pana, jak się umie dzieci płodzić, to trzeba je umieć wychować i o nie zadbać.
A to był czas taki, że ja rozumiałem, a później nie rozumiałem.
Dostanie pani Nobla za pani mądrości, Naprawdę, podziwiam panią.
Wcale nie rozumiałem, że to ja źle czynię.
Przyjedzie pani na Podlasie do Drohiczyna, to pani wytłumaczymy.
Ale co, na Podlasiu jest inna?
pani...
Niech pan nam wyjaśni,
Ale nie, nie, no bo pani naprawdę nie rozumie tematu, no z całym szacunkiem dla pani.
no, pana. ja rozumiem temat, wie pan, tylko mi zawsze szkoda dzieci.
no. No właśnie, a nam też szkoda dzieci, proszę pani.
No, a dlaczego państwo wcześniej nie reagowaliście?
Więc próbujemy dla państwa wytłumaczyć. Sąd rodzinny pozbawił częściowo rodzinę y, państwa Koców praw rodzicielskich, ustanowił kuratora, pan P przestał bywać, przestał ich zatruwać tymi jakimiś świństwami i oni po prostu zaczęli żyć już
no.
Ale proszę pana, państwo wystąpiliście w obronie państwa, pana Koca i pani Koc.
normalnie. Czy pani to rozumie? Tak.
A dlaczego państwo wcześniej nie zauważyliście, że te dzieci małoletnie ciężko pracują?
Ale oni zauważali.
To opieka nie zauważyła społeczna.
Tak, ja powiem tak, sąsiad, który y, po, poszedł do opieki społecznej w Drohiczynie, zgłosił fakt, że dzieci są głodne, że pracują na polu, że rodzina bieduje.
Tak.
A państwo możecie bezpośrednio do sądu to zgłosić.
To, ale proszę mi dać skończyć, proszę dać skończyć. A opieka prze, przepowiedziała dla pana P i pan P temu człowiekowi groził też pistoletem, ty taki, nie taki, ja ciebie skończę i zrobię z tobą porządek.
No
Powiem więcej, była pusta lodówka, pan P jak wiedział od Ducha Świętego z góry, że przyjeżdża opieka społeczna, zapełniał lodówkę. Gdy opieka odjeżdżała, lodówka została opróżniana. Takie, proszę pani, są realia. Serdecznie panią zapraszamy do Miłkowic.
To jest trudne do zrozumienia, ponieważ tu się mieszają wątki za- tragiczne, historyczne, związane ze wzbronią rzekomą tego pana P i z jakąś jego mityczną rolą jako jakiegoś byłego zomowca czy kogoś, co
To wtedy spadną pani klapki z oczu. Z całym szacunkiem dla pani. Tak.
No, on wpadnie na podwórko, to dzieci uciekają w ziele wszędzie, bo Bo, bo Boją się, przestraszone.
by tam twierdzi. Boją się. Ja bym to z ulgą powiedziała, że to nie jest dla reportera, tylko dla prokuratora.
No. No tak, no.
Gdyby nie komenda policji w Siemiatyczach mi odpowiedziała, że posterunek wszystko funkcjonariusze badali, przeprowadzili szereg postępowań sprawdzających i że nic się nie...
Ale tu, ale tu...
Prokurator w powyższej sprawie wydał postanowienie o umorzeniu śledztwa, na które państwo Krystyna Koc i, i, i złożyli zażalenie do Sądu Rejonowego w Bielsku Podlaskim.
No, no.
Sąd w rozpatrzeniu zażalenia uznał za niezasadne i zaskarżone postanowienie utrzymał w mocy. Czyli
Tylko u nas tak jest, jak ktoś zginie, dopiero się wtedy na serio podchodzi.
Dokładnie, dokładnie.
mamy jeszcze siostrzyczkę pana Koca.
Tak.
Czy pani brat był zawsze y, taki nieudolny, że się tak wyrażę emocjonalnie?
Jeszcze wtedy to tak bardzo źle się nie działo, bo to tak, to troszkę było ukryte.
Nie. A widziała pani, że dzieci nie dojadają, że jedzą to, co jedzą świnie?
Za granicą pani była.
Ja byłam za granicą, w Brukseli mieszkam.
Aha. W Brukseli pani mieszka. Czy to by się mogło zdarzyć w Brukseli, jakby szesnaście hektarów było? To jest retoryczne oczywiście.
W Brukseli nie ma takiej korupcji. W Polsce jest wielka korupcja. Jeśli poszłam z bratem do Drohiczyna, do, na policję i zgłaszałam, że pan P wykorzystuje, to policjanci, panowie policjanci mi powiedzieli, ach, są dwie książki i tyle paragrafów, jest pani za granicą, to będzie panią to kosztowało, to może pani się prawować.
Czyli oni od razu mówią, że to nie do nich należy, tylko do cywilnego sądu proszę wyjąć pieniądze, zapłacić opłatę i...
Tak, iro... tak, tak, ironicznie, wręcz ze śmiechem. A pan P o, u nas jest chroniony.
Dlaczego? Mówili pani, dlaczego jest chroniony?
Y, y, mm, nie.
To jest zmowa klika po prostu Polska B. To jest carat, szanowni państwo.
O, voilà. Voilà.
Tu Polska po caracie, u nas wszyscy naprawdę dalej jak carat
Ale pro, proszę
Czyli, czyli
funkcjonuje.
państwa,
Europejska Unia z siostrzyczką w Brukseli doszła do Wisły, mam rozumieć, a dalej już nie.
Dalej, dalej car Mikołaj Pierwszy funkcjonuje.
ale w toku...
Tak funkcjonuje prokuratura i policja.
No i to jest podsumowanie jakby, nie?
I to jest podsumowanie.
Naprawdę, uwierzcie państwo.
Pan, pan mecenas na mnie spojrzy
Aż się nie chce wierzyć.
Naprawdę.
okiem karzącym, ale jak to było u romantyka, u Mickiewicza, wiara i więcej mówią do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Może szkiełko i oko pana prokuratora w Białymstoku spojrzy innym okiem. Sprawa dla reportera zrobiła, i proszę mi wybaczyć, że tylko tyle na tym etapie.
Albo aż tyle, pani redaktor. Jesteśmy wdzięczni,
Pani
To bardzo jesteście wspaniałomyślni.
naprawdę.
przepraszam, panie redaktor, sąsiady mówili do mnie, jeszcze miesiąc, półtora i będzie poetku.
No i mówimy to szczerze, wdzięczni jesteśmy.
Bo ja go się chwiałem, chodziłem, bo ja głodny i znarkotykowany. Mówi, już wszystko przepadło.
Jedna rzecz tutaj się udała. Społeczność lokalna się sprawdziła.
Tak, bardzo.
Lepszy, lepszy sąsiad za płotem niż brat za oceanem. I wy jako sąsiedzi, jako społeczność lokalna, nie instytucje lokalne, ale jako sąsiedzi, jako społeczność, naprawdę wielkie brawa i wielki szacunek, bo my się dowiedzieliśmy o tej sprawie dzięki sąsiadom.
No, ja dzięki Bogu, że ja żyję, że ja żyję. Bo dzieci by zabrane byli, żona by.
Te dzieci zresztą fantastyczne, grzeczne.
Ale wie...
Myśmy tam zjedli kawałek tej, tej, tej rzeczy, która dla świń była. Wcale nie jest zła, bo to są otręby. Pan robi takie placki. Nadal jest bieda.
Podpłomyki, podpłomyki.
Pod płomyki.
No bo nie, bo nie miałem czym się, chleba nie miałem.
Żywi. Proszę państwa, ja wierzę w Naszych widzów. Oni są mądrzejsi niż wszystkie szkiełka oka artystów, adwokatów, z całym szacunkiem, panie mecenasie. No, wprawdzie na układy nie ma rady podobno, ale to podobno jest mądrość ludowa, do której nieraz się jeszcze odwołamy.